Hej, hej, papatki! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na papatkowym kanale i zapraszam do subskrypcji naszego kanału. To tak na początek. Dzisiaj będzie odcinek o niesamowitej mieszance ziół, którą nazywamy ziołami szwedzkimi. Recepturę na zioła szwedzkie opracował szwedzki doktor Klaus Samst, chyba dobrze to wymieniłam, który żył w siedemnastym wieku. Słuchajcie, przeżył on podobno sto cztery lata, właśnie też stosując tę, tą mieszankę tych ziółek. Potem w dwudziestym, w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku Maria Treben bardzo je rozpowszechniła, bardzo dużo tam o nich opowiedziała, sama je stosowała i nieraz właśnie te zioła często właśnie nazywane są ziołami Marii Treben, ale tak naprawdę ktoś inny był ich wynalazką, wynalazcą. Ale słuchajcie, to nie o tym. Zioła szwedzkie jest to mieszanka jedenastu bądź dwunastu ziół, takich gorzkich ziół. Każde z tych ziół ma inne działanie, bardzo mocne, na coś innego działa, ale wspólnie razem działają niesamowicie. I cóż tam w tym składzie tych ziółek się znajduje? Jest, słuchajcie, piołun, jest mirra, jest senes, kamfora, jest korzeń rabarbaru, kurkumy, manna, teriak, korzeń dziewięciu sił i arcydzięgla. I y, nieraz w tych właśnie mieszankach jest aloes, bądź go nie ma. Ja mam taką mieszankę, y, w której nie ma właśnie tego aloesu. Zioła szwedzkie Marii Treben możemy kupić albo już jako gotowy, gotowy zestaw, gotową butelkę do picia, albo możemy je sami w warunkach domowych zrobić, bo jest to bardzo, bardzo łatwe. Mało czasu na to potrzebujemy i jest, słuchajcie, to o wiele tańsze. Ja mam takie zioła szwedzkie, dzisiaj je przygotuję, potrzebujemy tylko słoik, słuchajcie, i alkohol czterdziestoprocentowy, żeby te zioła zalać. Ale zanim je zaleję, chciałam Wam opowiedzieć, na co one tak naprawdę działają. Słuchajcie, no w środku tutaj, jak mówiłam, jest piołun. Piołun jest to bardzo takie gorzkie zioło, jak ktoś pił, to wie, które ma bardzo fajne działanie na układ pokarmowy. Bardzo fajnie nam wpływa na układ pokarmowy. Drugim ziółkiem, które tutaj w środku jest w tych ziołach szwedzkich, jest to mirra. Odkaża, zabija zarazki i bakterie. Następnym ziółkiem jest, słuchajcie, szafran. Szafran obniża poziom trójglicerydów, też świetnie wpływa na układ pokarmowy, ale także na ciśnienie krwi. W składzie jest senes. Senes jest znany z takich właściwości przeczyszczających. Bardzo fajnie działa na układ pokarmowy, na perystaltykę jelit. Kamfora jest świetnym lekarstwem na reumatyzm. Potem, słuchajcie, korzeń rabarbaru. Korzeń rabarbaru leczy ból, I leczy też fajnie, słuchajcie, trądzik, takie zmiany skórne. Manna i kurkuma, bo tu jeszcze też jest kurkuma, podobnie jak kurkuma, bardzo fajnie wpływa na żółć, fajnie odtruwa organizm, tak? Potem mamy jeszcze teriak. Ternia, teriak podnosi odporność organizmu i działa też fajnie przeciwgorączkowo. Korzeń dziewięciu sił działa napotnie. No i słuchajcie, arcydzięgiel też znany z, z fajnych właściwości właśnie tonizujących na układ pokarmowy. No i one wszystkie razem mają niesamowite, niesamowite właściwości. Na co takie ziółka szwedzkie stosujemy? No a stosujemy, słuchajcie, je na różne przypadłości. Możemy, możemy je stosować, słuchajcie, zapobiegawczo, pijąc łyżeczkę rano i łyżeczkę wieczorem. I wtedy fajnie podnoszą naszą odporność, witalność naszego organizmu, ale też jak jesteśmy chorzy, też przy przeziębieniach, jak mamy gorączkę, jak nas bolą kości, stawy, reumatyzm, niesamowicie działają przy bólach migrenowych głowy, w ogóle przy bólach takich mocnych głowy, tak? I słuchajcie, jak takie ziółka w domowych warunkach zrobić. Ja mam tutaj już gotowe. Gotowe ziółka to są takie, słuchajcie, rok temu je robiłam. Taki mają kolor. Jak takie ziółka przygotować? Po prostu wsypujemy je do szklanego słoja. Ja wsypuję połowę zawartości tej paczki, bo robię z połowy. Nie robię tutaj z całego. Taka paczka wystarcza na pół, litr czterdzieści, dobrze mówię? jeden litr przecinek cztery alkoholu. A ja robię po prostu z alkoholu zero przecinek siedem, tak? zero przecinek siedem alkoholu tutaj sobie wleję, czyli robię z połowy tych ziółek. Zapach jest niesamowity, szkoda, że tego nie możecie poczuć tutaj. I po prostu zalewam to, słuchajcie, alkoholem do pełna ten słój, tak? O, i zalewam sobie to alkoholem. Tak trochę czekaj, tu jakiś korek jest, ale to nie ma znaczenia. Yy, zalewamy to alkoholem i słuchajcie, odstawiamy to na dwa tygodnie. No, zapach jest tutaj niesamowity. Odstawiamy to na dwa tygodnie, to się wszystko ładnie naciągnie. Potem to odcedzamy, przelewamy w butelkę, którą zamykamy. Najlepiej z powrotem w tą butelkę po alkoholu, która ma normalną nakrętkę. I słuchajcie, to może stać latami. To jest lekarstwo tak naprawdę na lata. Możemy to pić sobie regularnie, codziennie, tak jak Wam mówiłam, łyżeczkę rano, łyżeczkę wieczorem, ale możemy to też stosować w momentach, jak faktycznie mamy jakiś problem z układem pokarmowym, mamy zaparcia, mamy biegunki.
Można też w ten sposób. No i drugie działanie ziół szwedzkich to jest działanie zewnętrzne. Możemy też, słuchajcie, stosować to zewnętrznie na różnego rodzaju blizny, odparzenia, odmrożenia, takie zimowe odmrożenia, odparzenia słoneczne, yy, tak? Tylko jest to bardzo ostre. Jest to bardzo ostre. Yy, I słuchajcie, jak to tak się wszystko tutaj wytrawi, zanim yy, to po prostu maczamy jakiś gazik, wacik, ligninę w tych ziołach szwedzkich i takim wacikiem na przykład na blizny przykrywamy, ale zanim przykryjemy to na skórę, smarujemy tą skórę tłustą wazeliną, kremem bądź gęsim smalcem i wtedy dopiero robimy taki okład, który trzymiemy od dwóch do czterech godzin, zależy co tam na tej skórze mamy. I też na początek robimy taką próbę, czy nie jesteśmy uczuleni na te zioła, bo one są naprawdę bardzo, bardzo mocne. O, ja sobie mam taką, taki słoik mam z gumeczką, który jest bardzo szczelny. Uwielbiam te słoiki i zawsze, jak już tutaj oglądacie moje filmy, to wiecie, że bardzo często tych słoików używam. O, i tak to wygląda. Nie musi to stać w ciemnym miejscu, może to stać na słońcu, w jasnym miejscu. Codziennie tylko o, w ten sposób wstrząsnąć, tak? I zostawiamy, o już, już tu nawet zmienia kolor, zostawiamy to na dwa tygodnie. Jeżeli będziemy te zioła szwedzkie pić, to nie pijemy tak bezpośrednio z butelki, tylko pijemy w ten sposób, że mamy troszeczkę wody w szklaneczce, tak? I wlewamy w to po prostu y, łyżeczkę y, bądź dwie, zależy jaką mamy dolegliwość tych ziół. To jest bardzo gorzkie i wtedy w taki sposób to popijamy, tak? Najlepiej po jedzeniu, tak? Tam z pół godzinki po jedzeniu i sobie to popijamy. Jest to gorzkie, ale naprawdę pomaga. Sama to, sama to tutaj przetrenowałam już niejednokrotnie. Na co jeszcze, tak jeszcze w skrócie powiem, na co jeszcze te zioła szwedzkie pomagają. Oprócz tego, co już wcześniej mówiłam, bardzo fajnie pomagają na bóle głowy, zawroty głowy, uśmierzają ból głowy, tak? Też bardzo fajnie działają na pamięć i koncentrację. Też mają bardzo fajne działanie na nasze oczy, zapobiegają jaskrze. Także warto też sobie, jak ktoś ma taki problem z oczami, zaczyna mu się bardzo wzrok pogarszać, to też warto sobie takich ziół szwedzkich trochę popić. Bardzo fajne są też do uśmierzania bólu zęba. Tak jak Wam mówiłam, na wacik troszeczkę tych ziół i taki wacik wkładamy, słuchajcie, tutaj obok bolącego dziąsła, tam obok bolącego zęba, bo bardzo fajnie to działa. Też, tak jak mówiłam, zewnętrznie, na przykład jakieś drobne ranki pękające, czy to na skórze, czy to na piętach można posmarować, blizny różnego rodzaju, tak? Też jako obkłady bardzo, bardzo fajnie to działa. No i tutaj Bardzo fajne działanie, słuchajcie, przy kolce jelitowej, bólach żołądka, tak, biegunkach, yy, zaparciach, yy, też ma niesamowite działanie. Yy, I słuchajcie, jeszcze jedno działanie przy szumach usznych, takich zawrotach głowy, też bardzo fajnie działa. Yy, I jeszcze, słuchajcie, yy, niesamowite działanie przy przeziębieniach, ale też do płukania gardła. Jak mamy jakąś anginę, ból gardła, kaszel, to też warto sobie takimi ziołami szwedzkimi, yy, słuchajcie, przepłukać. Także słuchajcie, naprawdę zachęcam. Aha, co jeszcze? Filmik, który teraz nagrywam, mam nadzieję, że on się jeszcze przed świętami ukaże. czternaście dni maceruje, macerują się te ziółka. Słuchajcie, możemy tego zrobić więcej. Ponalewać w takie fajne, ozdobne buteleczki, ładnie je opisać i podarować bliskim na święta. Takim, taki prezent od serca, bardzo zdrowy, bardzo fajny. Słuchajcie, naprawdę dla każdego. Tutaj aha, przeciwwskazaniem yy, yy, marskość wątroby, jakieś takie naprawdę yy, mocne problemy z woreczkiem żółciowym oraz, słuchajcie, ciąża i karmienie piersią, no to wiadomo. Także zioła szwedzkie Wam serdecznie polecam. Są do kupienia w papatce w postaci takich ziół, a jak ktoś nie ma czasu, ktoś wie, że nie zrobi tego, też w formie gotowych, gotowych, słuchajcie, butelek w różnych rozmiarach. Także dziękuję Wam bardzo. Napiszcie tutaj pod filmikiem, czy stosowałyście kiedyś zioła szwedzkie, czy, czy znacie ich działanie, czy da się to pić. Ja uważam, że tak, stosuję od lat i polecam. Pozdrawiam!